W Mołdawii odbyły się wybory parlamentarne, które mogą całkowicie zmienić przyszłość kraju. Zwyciężyła proeuropejska Partia Działania i Solidarności, zdobywając niemal połowę głosów i możliwość samodzielnych rządów. Prorosyjski blok socjalistów i komunistów uplasował się dopiero na drugim miejscu, z wynikiem około dwudziestu czterech procent. Do parlamentu wejdą też mniejsze ugrupowania, jak Alternatywa, Partia Renato Usatego czy Demokracja w Domu. Frekwencja przekroczyła pięćdziesiąt dwa procent, a głos oddało ponad półtora miliona obywateli, w tym setki tysięcy z zagranicy. Głosowaniu towarzyszyły incydenty, między innymi alarmy bombowe w lokalach za granicą. Liderzy prorosyjskiego bloku nie uznają wyniku, mówią o fałszerstwach i zapowiadają protesty. Wszystko to oznacza, że Mołdawia wybrała kurs zdecydowanie proeuropejski, ale napięcia polityczne i społeczne w kraju wciąż będą bardzo silne. Jeśli interesują Cię takie tematy, koniecznie subskrybuj kanał.